Dzień dobry moi kochani. Poniedziałek, 10 stycznia. Myślę, że możemy spokojnie rozpocząć. No właśnie, wreszcie trochę spokoju. Jesteśmy, jesteśmy w pracy, możemy coś normalnie porobić. Jest 10 stycznia poniedziałek. Dzisiaj moi drodzy imieniny obchodzą Agatą, Jan, Anna, Grzegorz, Idzi, Paweł. Petroniusz, Piotr i Wilhelm. Także wszystkim solenizantom składamy najlepsze życzenia, do wszystkich solenizantów wysyłamy, e, wysyłamy poniedziałkowe imieninowe serdeczności. Czyli 10 stycznia we Wrocławiu, pogoda ok. Nie jest e, za zimno, choć zapowiadane jest obniżenie temperatury. Zapowiadane są już od wczoraj e, lekkie opady i, i śniegu, zresztą na całej Ścianie zachodzi, ale ani we Wrocławiu, ani na Dolnym Śląsku, bo miałem okazję m, przejeżdżać także przez Dolny Śląsk, być w Kotlinie Jeleniogórskiej. Nie zauważyłem, a nie zauważyłem tych e, opadów. E, no to nic, czekamy, ale to jest bez, bez przesady, tak? bez jakiegoś, bez jakiejś wielkiej na, nadziei. Wcale nie musi padać śnieg we Wrocławiu. Jeżeli chodzi o mnie oczywiście. Może macie inne zdanie. Słuchajcie, tak czy owak pogoda, pogoda ok. Na, na dworze robi się powoli. widno. także witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że odpoczęliśmy to kolejny długi weekend za nami. No i czas wziąć się do roboty. Tym bardziej, że, tym bardziej, że jest dużo do zrobienia. No właśnie. Dzisiaj tak przeczytałem, że jest Dzień sprzątania biurka, także ja mam co, co sprzątać. Nie wiem jak, jak państwo, nie wiem jak ty, jak do dołego dnia. Wocek na pewno ma, ma co sprzątać. O, Wocek siedzi tam. Biurko, jak zwykle, ma zawalone. Także myślę, że za chwilę się chłopina weźmie do, do, do roboty. Moi tacy, co się wydarzyło pod koniec ubiegłego tygodnia? Takie krótkie podsumowanie. W piątek pożegnaliśmy wieloletniego dyrektora włóczarskiego zo, pana Antoniego Gucwińskiego. No, prawie 40 lat zarządzał tą placówką, ogrodem zoologicznym w Grubu Wrocławiu. Wszyscy znaliśmy pana Antoniego i jego żonę Hannę, za którą trzymał kciuki i życzę dużo zdrowia. Znaliśmy z programów telewizyjnych, głównie tego z kamerą wśród zwierząt nagrywanego właśnie we wrocławskim ogrodzie zoologicznym. Pana Antoniego pożegnaliśmy w piątek i będziemy to wszystko, co, co zrobił, będziemy oczywiście pamiętać. Bo takim miastem jest też Wrocław. Wrocław jest miastem, które idzie do przodu, jest miastem, które się modernizuje. Jest miastem, które odważnie właśnie spogląda w przyszłość, choć ta przyszłość jest taka coraz, coraz, coraz trudniejsza do przewidzenia dzięki różnym rozwiązaniom, które się pojawiają. Ale, ale, ale to nie przeszkadza nam właśnie na moment zatrzymać się, odwrócić, popatrzeć na te osoby, na te wydarzenia, na te sytuacje, które budowały przez lata ten powojenny, powojenny Wrocław. Z całą pewnością Pan Antoni do takich osób należy. Moi drodzy, to lećmy, to lećmy dalej. Pokazywałem także to, co dzieje się w Wrocławiu. Pokazywałem, jak wygląda nowy plac zabaw, który zrobiliśmy. Leśne duchy, Tarnoduchy. Leśne duchy, Tarnoduchy, ta, ta gra słów, to jest plac zabaw, który powstał tym samym na Tarnogaju oczywiście. Tak bliski mi, bo tam się w końcu urodziłem. Zakończyliśmy, ale ten plac powstał nie dlatego, że się tam urodziłem, tylko dlatego, że są aktywni mieszkańcy, którzy zgłosili taki właśnie projekt do owocowskiego budżetu obywatelskiego i ten projekt powstał, jak wiecie moi drodzy, ponad 100 milionów złotych. Tyle zdecydowaliśmy się we Wrocławiu przeznaczać na różne instrumenty, jak to się ładnie mówi, partycypacji obywatelskiej, partycypacji społecznej, czyli. Czyli w istocie to są pieniądze, o których przeznaczeniu, to na co je wydamy, decydują bezpośrednio sami mieszkańcy. I to jest właśnie włosowski budżet obywatelski, to jest Fundusz Inicjatyw To Siedli, to jest taki program mikrograntów. Tak, chcemy w ten sposób też budować tą, tą, to społeczeństwo obywatelskie we Włosławiu, bo to jest także branie na co dzień jakiejś odpowiedzialności za, za miasto. Ja zresztą o tym mówię. Bardzo często, że to nie tylko i wyłącznie jest zadaniem prezydenta, bać odpowiedzialność na co dzień za miasto, ale zadaniem nas, nas wszystkich. Zresztą będę do tych wątków mój, to drodzy, jeszcze pewnie, pewnie wielokrotnie. Dobrze, dobrze to z, czyli tak, czyli jesteśmy na Tarnogaju, tam powstał nowy, nowy plac za, zabaw, i fajnie dzieci mają tutaj przestrzeń do, do bardzo fajnej, kreatywnej e, zabawy. Jednak powiem, zakłada kolejny etap, i za te kolejne etapy trzymam kciuki. W ramach tych kolejnych etapów Między innymi mają pojawić się wiklinowe szałasy, czy też takie terenowe lupy do obserwacji przyrody, ponieważ, ponieważ ten plan zabaw jest osadzony w parku, gdzie jest piękny stary Jeżeli ktoś jeszcze nie był na tym, w tym parku tarnogańskim, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Dobrze, to jeżeli chodzi o najmłodszych. By the way, jak to mówią na wschodzie, przejeżdżając tutaj koło Wrocławii naprawdę możemy zobaczyć jakim powodzeniem cieszy się skatepark, który zrobiliśmy dla dzieciaków tam przy tym zintegrowanym przystanku tramwajowo-autobusowym. Myślę, że Państwo albo bardzo proszę potwierdźcie, czy tak jest, ale ja przejeżdżałem ostatnie trzy dni w godzinach popołudniowych i po prostu full full dzieciaków, full dzieciaków. Bawi się, korzysta z tych wszystkich urządzeń, które, które zrobiliśmy w tym skateparku. Bardzo się z tego cieszę, bo to pokazuje, że po prostu ta inwestycja jest inwestycją trafioną, że, że, że miała sens. A oprócz tego, że znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie dużych osiedli, no to jest jeszcze tak położona, że można wysiąść z tramwaju czy z autobusu. i perpedes 5 metrów przejść i, i być już na tym placu. Także cieszę się, że najmłodsi, a nie tylko najmłodsi nie tak chętnie już z tego miejsca, z tego miejsca korzystają. No i takich miejsc będziemy, będziemy, tworzyć oczywiście w miarę możliwości więcej. Panią Jolantę w międzyczasie pozdrawiam, jakby dołączyła do nas. Dobrze, ale to ta rewolucja także, także toczy się tym razem na skrzyżowaniu ulicy Jedności i ulicy Słowiańskiej. Tam ruszyły kolejne wymiany zwrotnic i torowisk. Idzie to naprawdę bardzo sprawnie, bardzo, bardzo szybko. Jeżeli się chcecie przekonać, to, to właśnie możecie przejechać sobie tamten. Mogą wystąpić okresowe, lekkie utrudnienia, ale zobaczycie przynajmniej postęp, postęp prac. Także z nowym okiem ta to rewolucja, to rewolucja toczy się dalej. Moi drodzy, mówiłem o ostatnio o Stabowicach, tam planujemy niedużą, ale ważną dla, dla pieszych mieszkańców osiedla inwestycje. Wybudujemy tam chodnik, który połączy ulicę Lubawską i ulicę Starobielawską. To jest 180, niecałe 100 metrów chodnika, który także zostanie doświetlony. Pokazuję Wam te różne i mówię o tych różnych, o tych różnych mniejszych także inwestycjach, żeby, żeby pokazać, że one także mają. Mają przecież kolosalne znaczenie dla takiej codziennej jakości, standardu naszego funkcjonowania, naszego życia. Chociaż oczywiście tych spraw do rozwiązania jest jeszcze bardzo, bardzo dużo. Niestety zmiany, które przyniósł Polski Ład i będziemy o tym powtarzać do, do skutku, powodują pewne perturbacje w budżetach w, budże, w budżetach samorządów. No właśnie, pani jo Jolanta pyta, co myślę o ulicy. Owocowej. Pewnie w, pyta Pani w kontekście remontu. Jeżeli w kontekście remontu, to, to, to pewnie tej ulicy się ten remont należy tak samo, jak i wielu innym. Ale kochani, raz jeszcze. Musimy zdawać sobie po prostu sprawę z, z sytuacji finansowej, w jakiej się znajdujemy. Tak? To za, wy za chwilę dostaniecie wszyscy dużo wyższe rachunki za gaz, dostaniecie wyż, dużo wyższe rachunki za prąd. Niektórzy was, z Was stracą... Na części wynagrodzenia z uwagi, czy to na wyższą składkę zdrowotną czy, czy z uwagi na to, że znajdziecie się w innym pogu podatkowym. I to dokładnie tak samo jest z miastem. No to w tej sytuacji ja bym jednak, moi drodzy, od nas wszystkich, m, oczekiwał większej odpowiedzialności. Znaczy odpowiedzialności polegającej na tym, że, nie będzie, że będziemy się bardziej cieszyć z tego, co, co się udaje robić, udaje się kończyć, że to się w ogóle udaje kończyć, natomiast nie zadaniował się bez końca. Kolejnymi zadaniami, bo na nie po prostu pieniędzy nie ma. Na nie po prostu pieniędzy nie ma. Dla mnie za chwilę największym wyzwaniem będzie znaleźć pieniądze, dodatkowe pieniądze na edukację, bo będzie trzeba znaleźć dodatkowe pieniądze na edukację, będzie trzeba znowu zapłacić wyższe rachunki za gaz i za prąd. Nie wiem, czy Państwo wiecie, pewnie nie wiecie, ale, ale w tej chwili, kiedy, bo my kupujemy gaz i prąd w dużych grupach zakupowych, mówiłem już o tym średnia stawka za kilowatogodzinę wzrosła nam o 60%, jeżeli chodzi o gaz, mamy wyższe prognozy o 300%. No to mój Boże, no to skądś na to pieniądze trzeba będzie bać? No to, to, to bardzo proszę wybaczcie Państwo, ale nie będziemy, nie będę realizował kolejnych marzeń, nawet jeżeli to są marzenia fajne, pod którymi się absolutnie, absolutnie, absolutnie podpisuję i że są takie potrzeby, no Pani Jolanta pisze, że trudno przejść, no trudno przejść, no nic nie poradzę, w tej chwili tego nie załatwimy na pewno. Także, um, także moim zadaniem jest dbanie o równowagę budżetu, a nie, już są tacy w tym kraju, którzy wydają pieniądze nasze, Wydali pieniądze te, co były, i tych, co byli, wydają pieniądze nasze i wydają pieniądze przyszłych pokoleń. I będziemy te rachunki jeszcze przez wiele, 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 wiele lat spłacać my i przyszłe pokolenia. No to bardzo proszę mnie w taki model zarządzania miastem nie wpuszczać. Ja cechuję się pewną odpowiedzialnością i ta odpowiedzialność nie pozwala mi po prostu w ten sposób w ten sposób postępować. Jeszcze będziemy do tego wracać, jeszcze będziemy do tego wracać, bo dzisiaj ten Polski Ład w tym wymiarze demoluje polski samorząd, czyli demoluje nasze życie. No i po prostu powiedzmy sobie o tym, o tym bardzo, bardzo w, w post. Także bardzo proszę ostrożnie ze wszystkimi kolejnymi oczekiwaniami, żądaniami, marzeniami, życzeniami. One są wszystkie ważne, ja to rozumiem, one wszystkie z całą pewnością poprawiłyby komfort naszego codziennego funkcjonowania, ale na nie potrzebne są pieniądze. Także jeżeli coś robimy, to robimy dlatego, że wcześniej zaplanowaliśmy, że mamy te pieniądze zabudżetowane. To nie wolno pisać, proszę przy okazji wyremontować jeszcze kilometr jakiejś drogi. Proszę Państwa, przy okazji, to ja już mówiłem, co można zrobić. Przy okazji, to możemy się wspólnie napić kawy. To można zrobić przy okazji. A nie, że przy okazji remontuje się kolejne drogi, dlatego, że ta się remontuje. No to, to jest jakby wbrew... Byłem jakimś podstawowym zasadom logiki, już nie mówię o innych zasadach. Tak? I musimy sobie z tego zdawać, zdawać sprawę. Przepraszam, że, że od początku tygodnia w takim, w takim duchu, w takim, w takim tonie mentorskim, ale tak po prostu jest. No, musi, trzeba sobie te rzeczy mówić bardzo w Polsce. ja Państwa nie będę oszukiwał ani nie będę robił nic, co będzie nad wyraz populistyczne, bo mi po prostu na tym mieście zależy, jestem prezydentem, ale jestem także urodzonym w Wrocławieninie mieszkańcem i nie pozwolę tego miasta w, w zdewastować. No dobrze, moi drodzy, także cieszmy się z tego, co jest, choć jest jeszcze wiele oczywiście rzeczy do zrobienia. Pokazywałem Wam zresztą te wszystkie, te, te wszystkie rzeczy w zeszłym tygodniu. Zaglądaliśmy na budowę wiaduktu, czyli wiaduktów, które pojadą nad liniami kolejowymi na, w kierunku Legnicy, to jest część obwodnicy właśnie Leśnickiej, tak zwana Aleja Stabłowicka. No to, to wszystko się dzieje, no to, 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 to się wszystko udało zrobić, udało zapanować, zaplanować, ale naprawdę uważajmy i bardzo proszę powstrzymujmy się, jeżeli chodzi o nowe, o nowe oczekiwania. Hmm, Ważne informacje dla pasażerów, bo 8 stycznia tramwaje wróciły na ulicę Krakowską i Opolską, tak? Przypominają sobie Państwo, że przy okazji robienia tutaj to słowo pasuje akurat, ponieważ tylko że te rzeczy były razem zaplanowane. Tak? To znaczy, kiedy planowaliśmy um, alei Wielkiej Wyspy, czyli to połączenie um, Alei Armii Krajowej ze skrzyżowaniem Mickiewicza i Paterskiego, um, wówczas zaplanowaliśmy, że także że także że, że przebudujemy fragment ulicy Krakowskiej, właśnie na tym odcinku, gdzie biegnie czy, no, Aleja Wielkiej Wyspy. No i tam zrobiliśmy, tam zrobiliśmy torowisko 400, o ile dobrze pamiętam, ponad 400 metrów torowiska. Ekipy pracowały zresztą dzień i noc, bardzo, bardzo, bardzo szybko. No i dzięki temu, i dzięki temu, i dzięki temu mogliśmy, moi drodzy, Powrócić tam z tramwajami, czyli tramwaj wróciły na ulicę krakowską i, i opolską. No dobrze. Okej, okay. o robieniu rozjazdów na skrzyżowaniu jedności narodowej i słowiańskiej już Wam mówiłem. No to uwaga, tylko dodatkowa dla pasażerów linii 1870, i ponieważ, ponieważ te linie nie będą jeździły, a komunikację zastępczą zapewnią autobusy linii 700. No to tylko bardzo proszę tutaj o tą, o tą, o tą, o tą czujność, dobrze? Dobrze, i teraz tak, co w tym, co w tym tygodniu dziać się, moi drodzy, będzie? W tym tygodniu ogłaszamy też ważny przetarg na budowę kładki takiej pieszo-rowerowej pomiędzy Muchoborem Wielkim a Muchoborem Małym, to znaczy pomiędzy ulicą Francuską a ulicą, a ulicą Trawową. I bardzo się z tego cieszę. To jest, to jest nie, nie, niezwykle ważna inwestycja, która myślę, że skróci drogę wielu mieszkańcom, wielu mieszkańcom Muchoboru. Mam nadzieję, że będziecie Państwo z tego rozwiązania... Z tego rozwiązania. Korzystać. Słuchajcie, wybraliśmy wykonawcę do, na dostawę i montaż stojaków rowerowych na terenie naszego miasta, wraz z potrzebą opracowania dokumentacji projektowej. Za przygotowanie tego zadania no, zapłacimy ponad, ponad 1 200 000 złotych, a w ciągu 7 miesięcy od daty zawarcia umowy dojdzie do montażu tych, tych stojaków i to będzie, uwaga, dla fachowców 1600 stojaków rowerowych typu U, ponad 100 stojaków rowerowych typu U mini, 300 stojaki rowerowe typu staromiejskiego, no i tyle. To dla tych wszystkich, którzy jeżdżą rowerem po mieście, a coraz więcej nas jeździ rowerem po mieście. Także o tej porze, i to jest właśnie fajne, i to jest fajne, i to jest fajne, że nawet nawet powiedzmy ta niższa temperatura i taka niepewna pogoda nas, że tak powiem moi drodzy, nie odstrasza. A i co jeszcze? Wybaliśmy wykonawcę, więc ruszą pracę na budowie ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż nasypu kolejowego pomiędzy ulicą Strzegomską a ulicą. Robotniczą. To jest kolejny projekt w wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego. To nas będzie kosztowało prawie milion złotych mojej I tutaj wybudujemy tym razem chodnik, drogę rowerową wzdłuż nasypu kolejowego. Tak jak powiedziałem, pomiędzy ulicami Strzegomską a ulicą Robotniczą. To będzie odcinek no, prawie 130 metrowy zostanie zagospodarowany także teren zielony. Termin realizacji to jest 4 miesiące od podpisania. Umowy. No i tyle. Moi drodzy, <kluzni> ważna informacja, bo może nie wszyscy o tym wiedzą, ale cały czas zachęcamy do wymiany pieców, tak? Starych, pozaklasowych pieców, które nas Chodzi o m, rzeczy najważniejsze, czyli chodzi o nasze zdrowie i, m, i życie. Prawda, pani Patrycja? Jest pani jeszcze? No właśnie, moi drodzy, i to jest tak. M, m, oczywiście nie pomaga nam w tym polski ład, tak? Nie pomagają nam w tym. Rosnące ceny paliw, nie pomagają nam w tym rosnące ceny gazu i prądu. Mówię o tym, ponieważ bardzo często te nowe piece, na które wymieniamy mają albo, właśnie albo zasilanie elektryczne, albo zasilanie gazowe, no chyba, że kamienica ma możliwość, ma zdolność bycia podłączoną do, do sieci ciepłowniczej tej ogólnomiejskiej, ale nie w każdym przypadku jest to po prostu możliwe. Moi drodzy, to pamiętajmy, że dla tych wszystkich, którzy spełniają jednocześnie kryteria dochodowe z ustawy o pomocy społecznej, mniejsza teraz, jakie to są kryteria, nie będę wchodził w szczegóły, można się z nimi zapoznać, i mają opłaty za, za, za ciepło, których nie są w stanie sami ponosić, mogą skorzystać także z takiego specjalnego programu osłonowego, który przygotowaliśmy. To jest właśnie w istocie system dopłat do za rachunki za, czy do rachunków za ogrzewanie, ale no, musimy się, że tak powiem, poddać temu reżimowi i spełniać te kryteria, które wymagają, z, które wynikają z ustawy o zostawy z o pomocy społecznej. Także z, z takiego zresztą już rozwiązania skorzystało prawie tysiąc, tysiąc osób. Zachęcamy wszystkich innych, wnioski o dopłaty można składać w siedzibach Miejskiego Ośrodka A jest Pani, to pozdrawiam serdecznie. No właśnie, Kopciuchy, Panie Płatycję wymieniamy i gonimy tych, prawda, którzy nie wymienili jeszcze. Moi drodzy, bo naprawdę chodzi o zdrowie i o życie. A mówię, jeżeli ktoś będzie miał wyższe, wyższe rachunki z tytułu ogrzewania swojego mieszkania i będzie spełniał kryteria dochodowe, może liczyć na, może liczyć na wsparcie. No i widzicie, moi drodzy, no, to co się dzieje, a co wynika z polskiego ładu, wcale nam w tej wymianie pieców nie pomaga. Tak? No bo jak teraz zachęcać ludzi do tego, żeby wymieniali wymieniali stare, stare piece? No i, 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 także to, to, to wszystko ma znaczenie. To, to nie jest tak, że my jesteśmy jakąś wyspą wyspą, która, na którą inne rzeczy nie mają wpływu. No ma wpływ w to, co się dzieje w otoczeniu. Ma wpływ w to, co się dzieje w, w otoczeniu. Niestety na ogół ma wpływ negatywny, tak? bo przeszkadza nam po prostu różne rzeczy, różne rzeczy robić. No dobrze, mam tu wprawdzie podany algorytm, jak liczyć te dopłaty do, do ciepła, ale Myślę, że sobie darujemy co, bo byście mnie zabili, jakbym tutaj zaczął wchodzić w jakąś kurczę e, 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 matematykę teraz. Dobra, w końcu jest godzina 7.49. No dobrze. Ale co się jeszcze dzieje? Co się jeszcze dzieje? Słuchajcie, wyprawka. Wiem, że wielu młodych rodziców skorzystało z wyprawki dla niemowlaka. Słuchajcie, w, w roku 2022 będzie można wyprawkę otrzymać bez wychodzenia, bez wychodzenia z domu, ale także będzie można oczywiście odebrać w taki sposób. W taki sposób tradycyjny, także jeżeli chcecie dostać dla swojego dzieciaka pakiet startowy, a myślę, że fajnie fajnie jest dostać po, pa, pakiet startowy, to moi drodzy bardzo proszę. W ogóle zachęcam Was do, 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 do tego, abyście też zachęcali skądinąd seniorów, którzy przechodzą na emeryturę, bo oni mogą z kolei dostać wyprawkę dla emeryta, tak? Bo we Wrocławiu mamy dwie wyprawki. Mamy wyprawkę dla dzieciaka tak, można ją dzisiaj dostać i zamówić zdalnie można też odebrać fizycznie, ale także jest wyprawka dla seniora, który przechodzi na zasłużoną emeryturę. Na marginesie, moi drodzy, do tej pory wydaliśmy, jeżeli chodzi o wyprawkę dla maluszków prawie 20 tysięcy. No to naprawdę fajnie. fajnie. Panie to mm, wygląda. Moi drodzy, ten tydzień, ten tydzień to będzie tydzień wrocławsko-warszawsko-gdański. Dzisiaj też, dzisiaj też po południu jadę do, do Warszawy i to do Was wracam. W, z kolei w czwartek będziemy, będziemy w Gdańsku, bo jest trzecia rocznica zabójstwa Pawła Adamowicza, prezydenta chcemy być w tym dniu, w tym dniu razem. Zbliża się zresztą ryko kierować świątecznej pomocy. Przykujcie powoli, moi drodzy portfele. Mam nadzieję, że spotkamy się. Ja będę oczywiście jak zawsze kwestował na wocławskim rynku, także jeżeli będziecie chcieli się ze mną spotkać i wrzucić jakieś większe albo mniejsze pieniądze, to bardzo serdecznie Was do tego zachęcam i namawiam. Ja będę kwestował raz jeszcze na wocławskim rynku, ale, ale to i jak przyjdzie wielkokie o Świątecznej Pomocy będzie oczywiście światełko światełku do nieba. Także a póki co będziemy 13 stycznia wspominać naszego kolegę, przyjaciela, samorządowca Pawła, Pawła Adamowicza. No właśnie, uważamy, generalnie moi drodzy, uważamy na siebie, jesteśmy, jesteśmy czujni. Cześć Adam, Adrian, e, moje, moi koledzy z dzielni się odzywają. Fajnie, że, fajnie, że, że zawsze też jesteś ze mną. Dziękuję w ogóle wszystkim za, za wsparcie, bo ta robota do najłatwiejszych oczywiście nie należy, ale nie będę teraz i od poniedziałku narzekał. Ja cieszę się z tego, co mogę robić dla mojego miasta, dla, dla no Kurczę, Chciałbym, żebyśmy zrobili dużo więcej, mówiąc, mówiąc pos, ale te wszystkie uwarunkowania, o których Wam wspominałem, no, uniemożliwiają nam, uniemożliwiają nam wiele rzeczy. No, będziemy się przez pierwszy kwartał po prostu przyglądać Będziemy się przyglądać, jak się będą układały dochody miasta. Co się będzie działo z podatkiem PIT, z wpływami z podatku PIT, które stanowią dla nas przecież istotne źródło dochodów. Zobaczymy, jak będą się układać przetargi, czy będziemy uzyskiwać ceny wyższe, czy ceny niższe, czy może ceny takie same. W ogóle zobaczymy, czy się będą pojawiać i jacy, jacy wykonawcy. No, sytuacja dzisiaj jest naprawdę mega, mega, mega niepewna. Bardzo trudno jest w związku z tym planować nowe zadania. A w związku z tym bardzo, bardzo proszę z jednej strony o zrozumienie, z drugiej strony o wypaczenie, kiedy mówię w taki bardzo otwarty i w prosty sposób, że na pewne nowe rzeczy dzisiaj pozwolić sobie po prostu nie możemy, bo musimy się kierować odpowiedzialnością za miasto. No to nie mogę, nie mogę podejmować nowych, nowych wyzwań, kiedy ja nie wiem, jaka będzie do końca sytuacja. Tak udało nam się przyjąć plan finansowy na ten rok, ale musimy zobaczyć, co się za chwilę co się za chwilę wydarzy, moi drodzy. Zresztą zachęcam Was do także dzielenia się swoimi opiniami. Jestem ciekawy, czy Państwo te wszystkie rzeczy, o których ja mówię, odczuwacie, bo my jako miasto, czyli jako obywatele tego miasta z całą pewnością odczujemy, tak? będzie trzeba zapłacić więcej za prąd, będzie trzeba zapłacić więcej. Więcej zagasa. Mówiliśmy już sobie, tak, że tramwaje jeżdżą na prąd, autobusy jeżdżą na ropę, trzeba ogrzać szkoły, trzeba ogrzać domy e, pomocy społecznej i tak dalej, i tak dalej. Tak. A jednocześnie, a jednocześnie no, e, próbujemy nie stopować miasta, jeżeli chodzi o jego, o jego rozwój. Tak. Kontynuujemy inwestycje, na które ja się z Państwem umówiłem i które sobie zaplanowaliśmy, jest ich przecież bardzo dużo. Myślę, że takie wyraźne efekty niektórych będziemy już niedługo mogli e, odczuć. No i tak to, moi drodzy, tak to, moi drodzy, wygląda. A, jeszcze nie powiedziałem, bo e, e, kiedy to było? piątek w, so czy w sobotę byłem oczywiście u Gabrysi na urodzinach. Mówię oczywiście, chociaż to takie wcale oczywiste nie było, słuchajcie. I, I za to właśnie kocham, kocham Wrocław, że raz jeszcze mama Gabrysi napisała Prezydencie, może się nie znamy do końca, ale ale może wpadłby pan, bo Gabusia kończy 18 lat i lubi pana. No to ja mówię, no skoro ktoś mnie lubi, to ja mam troszeczkę akurat czasu. Pojawił się tam taki slot, że, że mogę sobie pojechać na urodziny do Gabusi, No to na kilkanaście minut wpadłem. No nie da rady oczywiście, pobyć, moi dozy dłużej, ale, ale, ale to są fajne, miłe oczaskie spotkania. Fajna, normalna. Rodzina, z którą można było też przy okazji porozmawiać. Dla mnie to są też niezwykle ważne rozmowy, bo ja się wtedy po prostu dowiaduję, co Wy myślicie o mieście, o sprawach, które się w mieście toczą, co Wy myślicie o mnie, to jest może mniej istotne, ale o mnie w sensie wykonywania przeze mnie, pełnienia przeze mnie tej, tej funkcji. To są wszystko dla mnie niezwykle ważne spotkania, bardzo ważne feedbacki dla mnie i, i bardzo za nie. Bardzo za nie dziękuję, bo po takich spotkaniach jestem zbudowany. Także dziękuję rodzinie Gambusi, bo po takim spotkaniu, że tak powiem, mam jeszcze więcej powera, mam jeszcze więcej energii do jakichś tam kolejnych, wspólnych, wspólnych działań dla nas. Także bardzo serdecznie dziękuję. No nie oznacza to oczywiście, że będę mógł na każdym imprezie jak mnie zaprosić przyjechać, bo tak się po prostu nie da. Wiecie, że mój kalendarz jest bardzo takim ciasnym i wypełnionym po brzegi kalendarzem na wiele miesięcy, ale obiecuję, że jeżeli zawsze będę mógł i mnie gdzieś zaprosicie, to, to oczywiście przyjdę, przyjdę, pojawię się, chwilę będziemy mogli pobić razem. Także dziękuję za wszystkie tego typu tego typu serdeczności. No, przyglądajmy się temu, co się będzie działo teraz na początku roku dużo, dużo, dużo wyzwań. No. A mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. No mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Znaczy, będzie dobrze, jak będziemy się rozumieć. Tak? Kiedy będziemy zdawać sobie sprawę po prostu z tych wszystkich i szans i zagrożeń i, i wyzwań. I kiedy będziemy wszyscy razem odpowiedzialni za, za miasto. Moi drodzy, no to co? Jest godzina ósma. To tak gadam i kadam, aby już pewnie tam zajęci swoimi sprawami. Miło było się spotkać po, po tym kolejnym długim weekendzie. To już życzę bardzo dobrego tygodnia. Uważajcie, uważajcie na siebie. Będę na bieżąco informował o tym wszystkim, o tym wszystkim co się dzieje w Wrocławiu. Zaczynamy kolejny bardzo gęsty i wypełniony po brzegi dzień, także trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem. Dobrego dnia. pa. pa.